Dosyć dobrze rozwiniętą. Ja nie wiem, czy tutaj mogę tura podłączyć, ale chyba tutaj nie ma takiej możliwości do tego ciągnika. Ustaw? Nie, nie ma tura. Właśnie, bo chodzi o to, że te big bagi będę musiał załadować do mojego siewnika. Możemy wypożyczyć sobie maszynę jakąś teraz do, do załadowania. Kupimy trochę big bagów. Maszynę jakąś. Wypożyczymy, bo to tylko chodzi o załadowanie. Możemy nawet wziąć mini ładowarkę. Nią się to powinno szybko załatwić. Cyk. Wybierz, wypożycz. No to trzy tysiące euro. W, jeśli patrząc na moje saldo teraz, to jest ponad trzy miliony, to tutaj nie ma co oszczędzać za bardzo. Wypożyczamy. No i kupimy big bagi z... Kupimy big bagi z nawozem. Hmm, już nie pamiętam, które do których było, ale to na pewno to. I z nasionami. Dużo trzeba tego kupić, bo to tylko tysiąc litrów jest. No, wszystko można enterem na szczęście kupować. Dobrze. Kupujemy, kupujemy. Chyba tyle, tyle mam nadzieję, że wystarczy. Trochę to poładujemy, trochę mi to zajmie, ale to nic. Um, no i tutaj każdy może sobie dobić. Właśnie teraz Ramos pojechał z, z, z ładowaczem kołowym. Kilka maszyn było oczywiście w wodzie, <laughs> ale chyba inni gracze, którzy nie są adminami, nie mogą resetować tych maszyn albo coś. Przynajmniej były niezresetowane, więc je zresetowałem, już jest ok. No dobrze. Zrobimy moją sztuczkę z ładowaniem palet. Zobaczymy, czy jeszcze umiem. E, tu się ładuje do tego siewnika od góry, tylko nie wiem, czy ten mój maluch tu sięgnie, ale chyba sięgnie. Będzie prawie, że na styk, może się uda. Zobaczymy. Ok, tu mamy... To są chyba nasiona, albo tamte nasiona. Już nie, nie rozróżniam tych palet, bo ja ich dawno nie używałem. Musimy wziąć, może, może się uda dwie. Powinno się udać. <laughs> Nawet trzy mi złapało prawie. Wow! No, jak mówiłem, trochę słabo z tym doświadczeniem teraz. Będzie trzeba podnieść zaraz przed, przed wysypaniem. Teraz sobie tylko ładnie podjedziemy.
Okej, i, i otwiera się. O, otwiera się. No patrzcie na styk. Eee. Z, z dobrej strony pewnie, kurde, nie da się inaczej. Syp się tam. Aha, już pełny jest. Chyba, chyba pełny. Poważnie? Muszę to sprawdzić. Tak. <laughs> Ja miałem nawóz, tylko nasion nie miałem. Cholera, no dobra, nawóz też się do czegoś przyda. Przyjedzie się tu kiedyś tym. Ła! Przyjedzie się tu kiedyś jakąś tą, jak to się nazywa? Jakąś wywrotką i się to zbierze. Łop! <laughs> Jak ustawię pracownika, to będzie tym... O, niedobrze. Musimy inaczej to zrobić. Kupson, ty bierz się do roboty, jest dużo roboty do ogarnięcia, a nie jeździsz za mną ciągle. O, musiałem go opierniczyć. Dobrze, tu zostawimy w takim razie rozrzutnik. I zobaczymy. Może jak opuści ten głębosz, to, to jakoś będzie to ciągnął. Ogarniemy zaraz. I lecimy, zobaczymy. Zmień ciągnik. Ten będzie dobry tutaj, powinien sobie poradzić. Ramos, okej, dobra, to czekam na Ramosa. Dobra, czekam na ciebie, Ramos. A za ten czas troszeczkę się pobawimy i zobaczymy, jak daje sobie radę. No, dziesięć kilometrów na godzinę, słuchajcie. Może lepiej będzie z obciążnikiem. Ja widzę, że te przednie koła chyba kręcą się zbyt szybko, nie? A tak z ciekawości tylko sprawdzę, z jaką prędkością porusza się ten ciągnik. dwanaście kilometrów na godzinę pod górkę.
A ten... A ten dziesięć kilometrów pod górkę. Ja wyłączę tego pracownika, bo sam chcę trochę się pobawić tym. Ten tylko dziesięć kilometrów i nie jedzie pod górkę, więc jest trochę chyba za słaby. Chociaż ja mu jeszcze dałem ulepszony silnik, on powinien sobie poradzić bez problemu z tym głęboszem. dziesięć kilometrów na godzinę to nie jest wcale tak źle, nie? Zmień kolor tego traktora. A mówisz, że będzie się szybko brudził? Patrzcie, gdzie on ma w ogóle tą tablicę rejestracyjną. O której mniej więcej koniec live'a, tak do siedemnastej trzydzieści. Później będę musiał się zbierać. Ops, ops, okej. Trochę mnie zniosło tutaj. Kupimy kilka różnych obciążników, nie takich samych, żeby nie było nudno. Pyk. Pyk. Okej. Dobrze. O, proszę bardzo, Ramos już tutaj działa, ale nie wiem, jak tam pole dziewiąte. Aha, jest nawiezione.